Dwie najbardziej utytułowane polskie drużyny stają naprzeciw siebie na legendarnym Stadionie Śląskim w 20. kolejce PKO BP Ekstraklasy. 14-krotny mistrz Polski Ruch Chorzów podejmuje 15-krotnego mistrza Polski Legię Warszawa. W obecnych rozgrywkach obie ekipy oczywiście w zupełnie odmiennych rolach. Ruch broni się przed spadkiem, Legia walczy o tytuł, ale w pierwszej połowie różnicy za bardzo nie widać. Jedyna groźna akcja to ta stworzona przez Adama Wlkanowę. To nowy nabytek niebieskich, czeski pomocnik zatrzymany jednak przez Rafała Augustyniaka do przerwy 0-0, ale po przerwie Paweł Wszołek wysyła w bój Blaża Kramera. Kramer do Marka Guala i 1-0 dla Legii. Pierwsza groźna akcja wojskowych, pierwszy strzał i od razu celny i od razu gol Marc Gual, a więc król strzelców poprzedniego sezonu trafia do siatki. To jego druga bramka w tym sezonie w Ekstraklasie w barwach Legii Warszawa, asysta Kramera, no i goście prowadzą od 56 minuty. Dante Stipica nie miał nic do powiedzenia. Od tego momentu Legia ma coraz większą przewagę, a fantastyczne zawody rozgrywa Paweł Wszołek, który prawą stroną raz po raz rozprowadza akcję wojskowych. To jego dośrodkowanie na głowę Blaża Kramera, ale napastnik Legii uderzył ponad poprzeczką. Dante Stipica wychodzi z bramki, ale w środku pola piłka przejęta i ponownie Wszołek jest z prawej strony. Paweł Wszołek ma mnóstwo miejsca. Wszołek do kogo zagra? Do Moriszyty. Nie uderzenie Macieja Rosołka obok słupka, ma do siebie pretensje Rosołek, ma też Paweł Wszołek do kolegi z drużyny pretensje o ten strzał, bo mógł być zdecydowanie lepszy. I po raz kolejny Paweł Wszołek. Wszołek tym razem decyduje się na strzał, ale Dante Stipica, który też jest nową postacią w ruchu Chorzów, fantastycznie interweniuje. Stipica kiedyś był najlepszym bramkarzem Ekstraklasy, ostatnio w Pogoni nie grał, teraz w ruchu będzie miał mnóstwo okazji do tego, aby pokazać swoje umiejętności. Zatrzymał golkiper niebieskich Pawła Wszołka, a ruch do końca próbował zagrozić bramce Kacpra Tobiasza, no bo Legia wciąż prowadziła tylko 1-0 i do ostatnich minut musiała drżeć o utrzymanie tego rezultatu. Niebiescy próbowali. Juliusz Letniowski i w tej akcji Patryk Sikora strzelali na bramkę Kacpra Tobiasza, ale były to strzały niecelne. Gospodarze nie oddali żadnego celnego strzału na bramkę w tym meczu. No i ostatecznie skromnie, ale jednak przegrali z Legią Warszawa 0-1 po bramce Marka Guala. Legia przynajmniej na chwilę wskakuje na trzecie miejsce w tabeli. Ruch pozostaje na przedostatniej pozycji. Ruch Chorzów, Legia Warszawa 0-1. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.